Elżunia i Cześ. Najpierw chodzili razem do szkoły, potem rozjechali się na szkołę średnią. Później były szkoły podyplomowe, wojsko, Ameryka, podbój świata i powrót. I dopiero tutaj na nowo poznała ich ciocia Hania, moja mama chrzestna. To oddalenie wspomogło odnalezienie się na nowo, jak klasyczna historia pielgrzyma. Wspierali się przez całe życie. To było takie normalne zobaczyć ich razem. Razem pracowali, razem gotowali, razem piekli, razem pomagali innym, razem wypoczywali, jeżeli tylko mogli. Nazwaliśmy ich Franciszkami, gdyż zawsze obok, podwójnie. Sądziłam, że tak powinno wyglądać małżeństwo. Rozumieć siebie, schodzić sobie z drogi, wspierać wtedy, kiedy trzeba, doceniać swoją odmienność i wybaczać, przemilczać wybuchy, rozumieć wypady. Sądziłam, że, że tak to wygląda. Można mieć temperament mojej mamy, ale i cierpliwość i dystans mojego taty. I to się sumuje. Pozostaje taka zwyczajna, normalna ludzka miłość, która trwa, cierpliwa jest i współweseli się w prawdzie. Że godność pozostaje, że droga do kościoła zawsze wyprowadza z tarapatów, że odwiedza się zmarłych bliskich na pobliskim cmentarzu i to daje czas na spacer, na dystans, na inne sprawy. Pokazywali mi też, jak tłumaczyć sobie małe śmiesznostki. To jest trwanie obok, które wydawało się takie zwyczajne i ono najbardziej zapadło mi w serce. Odnalezienie się w innych pracach po opuszczeniu przez nas gniazda. Mama w Legionie, tato w oceanie internetu. Ale nadal sobie pomagają. Czytają swoje teksty, sugerują zmiany, pieką, wspierają się przy chorobach, załatwianiach, decyzjach. I choć wydaje się czasem, że pozostali po części dziećmi, którymi byli, są przecież w pełni dojrzałymi dorosłymi, świadomymi swoich braków. Bezwarunkowo wspierającymi swoich bliskich, pomimo walczącego ze zmęczeniem ciała, zawsze gotowi pomagać i omadlać tak bardzo potrzebne łaski. Takimi ich więc widzę, być może z dystansu, być może przez okienko telefonu, być może oderwanych, ale w oddaleniu właśnie widzę ich sedno, trwanie w złocie na pięciu dekadach. To prawdziwie złote gody.
Jak chciałabym was mocno uściskać i, i po ludzku poczuć. Życzę wam, kochani, spokoju w sercach, wiary, nadziei i miłości, bo najważniejsza jest miłość i wspólnego czasu. Jesteście dla mnie i dla nas wzorem. Tak dobrze jest być waszą córką.